Andrzej Grzebyk po efektownym i szybkim zwycięstwie. Jak to jest wygrać jednym kopnięciem?
Przepraszam na początku wszystkich. Chciałem troszkę więcej się zaprezentować, naprawdę ciężko na to pracowałem. Chciałem pokazać lepszą wersję Double Champ. Po prostu tak jak Dominik Zadora ma mocne nogi, jedno kopnięcie przeważyło szale, że wygrałem tą walkę parę młotków i mamy kolejne zwycięstwo. No, bardzo się z tego cieszę, choć mam niedosyt i jeszcze raz za to przepraszam.
Piwa i reklam nie sprzedali dzisiaj ewidentnie tej gali, a ty nie pomogłeś.
Myślę, że sprzedali. To kto miał napić, kto miał wypić, to wypił, kto miał zjeść, to zjadł. I kto chciał oglądać galę, to na pewno ją oglądał i jest mega zadowolony, bo jak widzieliście, naprawdę mega walki, duże chłopy, dużo się działo i fajnie, że to się tak mocno rozwija i idzie w dobrą stronę.
Ja wiem, że tak właśnie łatwo jest, najłatwiej jest krytykować, ale właśnie teraz jak patrzysz na to wszystko z zewnątrz, te wszystkie słowa, które były wcześniej przeciwko jakby temu pojedynkowi właśnie, że rywal był dużo mniejszy fizycznie, na ważeniu było to znacząco, można było to dostrzec. No i teraz wynik to potwierdza tak naprawdę i mówisz, jeszcze czujesz niedosyt. I pytanie właśnie, nie wiem, no czy twoim zdaniem teraz to był jakiś taki mismatch, to nie było dobre? Jak to nazwać tak naprawdę?
No, ja bym to nazwał tak, że on miał na wadze porannej miał więcej niż ja, więc on miał 83,9, ja miał 83,1, więc no o czym rozmawiamy? No był większy on ode mnie, nie ja od niego, no może, że teraz się uzupełniłem i to wszystko wróciło, no tak jak miało wrócić, no to może to się tak wydawało, no szanuję go, był taki przeciwnikiem, był mocnym parterowo, myślę, że jakby mnie sprowadził do parteru, to wtedy ja bym miał kłopoty. Jak wszyscy wiemy, jestem strikerem, mocno kopię, mocno uderzam, więc no chcę tą stójkę prowadzić w stójce tak naprawdę, nie? I no i czekałem, wiedziałem, że on będzie chciał skrócić dystans, no ale wiedziałem, że jak kopnę raz mocno i miałem tak ustawiony punkt na nodze, że wiedziałem, w którym momencie i w który moment kopnąć, bo trenowaliśmy to, więc siadło akurat pod wiązadła i myślałem, że całkiem możliwe, że mu się zerwały. No naprawdę go przepraszam za to, bo nie chciałem, żebyśmy mogli więcej się pobić, no ale niestety jakoś tam jakiś uraz, ktoś mówił, że jakiś miał uraz wcześniejszy, no też nie chcę tego weryfikować, bo mówię, jakbym miał uraz, no to bym walkę odwołał, bo jesteśmy zawodnikami i musimy o swoje zdrowie dbać, jak nie ma tego zdrowia, to nie walczymy, więc głupie podejście trochę z jego strony, jeśli była taka kontuzja i on do tej walki wyszedł tak naprawdę, nie, więc no ale też szacunek, że podjął tą walkę, nie, no uwierzcie mi, że no, dużo zawodników odmawia te walki, więc fajnie, że się udało, fajnie, że to był znowu jakiś brazylijski zawodnik, teraz parterowy, no walka to walka, mogło się wszystko wydarzyć. Dzisiaj lepszy dzień miałem ja po prostu, więc wygrałem i bardzo się z tego teraz cieszę, choć mam lekki niedosyt.
A przeszło ci przez myśl, że może udaje, żeby cię wkręcić w parter?
Kurczę, byłem czujny tak naprawdę, ale widziałem, że jak już podniósł nogę, no to tego się już nie udaje tak naprawdę. Można to zweryfikować tak, że jeśli udaje, to było to widać, ale to było tak definitywnie, że ten low kick naprawdę był mocny. Uwierzcie mi, że mocno kopie, tak jak Dominik Zadora, więc no, był ten punkt mierzony i fajnie, że to udało się jeszcze z mojej tylnej nogi, która jest mocniejsza.
No trafiłem po prostu, no i byłem mega skupiony, na tyle powiem, że byłem mega skupiony, wiedziałem, że on będzie chciał wejść do parteru, musiałem zachować ten dystans, ale wiedziałem, że jak low kickiem zacznę, no to trochę mu te zapał ostudzę troszeczkę, nie?
Wszyscy wiemy, że kierunek masz jeden, a jak ty byś miał określić ten pojedynek, w ogóle pchnął cię jakkolwiek bliżej celu?
Każda walka robi jakiś krok do przodu. To nie jest tak, że ja zrobiłem teraz milowy krok i jestem mega zadowolony, dumny siebie, że wygrałem w pierwszej rundzie i jestem, nie wiem, siadam na laurach. Nie, jest dużo roboty do zrobienia i to jest kolejny mały kroczek, który zrobiłem po swoje marzenie tak naprawdę. Nie będę tutaj się szczycił, że to jest jakiś mega zawodnik. Szanuję podał Michała Więcka, którego serdecznie pozdrawiam. Widzieliście sami, szybciutko pokręcił Michała, no i tutaj tak samo mogło być. Ale po prostu byłem lepszy, nie wiedziałem, że odrobiłem pracę domową, że wiedziałem, że trzeba tą walkę w stójce szybko zakończyć i trzymać to w stójce i tak się wydarzyło, no mówię. Jestem zadowolony, ale mówię, troszkę rozgoryczony, że nie trwało to dłużej.
A powiedz, to jest tak, że przepracowałeś bardzo solidnie ten okres przygotowawczy i tak później zobaczyłeś, że tak łatwo poszło, to może jednak lżej trzeba było pracować trochę. Czy nie przychodzą takie myśli?
Nie, niestety jestem strasznie ambitną osobą. Jeszcze więcej będę teraz trenował, jeszcze będę chciał jeszcze być mocniejszy. Uwierzcie mi, że byłem przygotowany nawet na więcej niż 5 rund. Naprawdę to, co zrobiłem z moim trenerem Grzegorzem Lechem, którego serdecznie pozdrawiam od biegania, to od wydolności to jestem naprawdę w szoku. Robiłem interwały po kilometrze, naprawdę to uwierzcie mi, że interwał, który trwa kilometr, to nie jest interwał, który sobie tak biegnę. Ja naprawdę strasznie mocno z nim trenowałem, tą wydolność zbudowałem naprawdę na te 5 rund. Przykro mi, że to właśnie tak się nie mogłem się wykazać. No ale co, no odpoczywam kilka dni i wracam do ciężkiej roboty, no kilka obozów znowu tam gdzieś już szykuję, więc znowu jeżdżę po Polsce, oczywiście zapraszam do śledzenia moich social medii, zobaczycie, bo będzie naprawdę dużo się działo. Myślę, że teraz jakiś kamp poza granicami Polski, może jakaś Tajlandia, wreszcie trzeba się rozwijać, rozkręcać i iść po swoje marzenia.
Następna walka w 7-7?
Takie są plany, takie są założenia przez federację. No, chciałbym też bronić tej kategorii 7-7. Nie ukrywam, że też tam nie katuję się tym zbijaniem, więc jak najbardziej 7-7.
Ale nie wykluczysz obrony 8-4.
Nie, mam dwa pasy i chciałbym pewnie bronić tego i tego. Myślę, że federacja jest też za tym, żebym bronił dwóch pasów, żebym był tym mistrzem podwójnym jak najdłużej. Nie ukrywam, że pewnie będę celował w trzeci pas, jak już kiedyś wcześniej wspominałem, no bo to by było coś wow. <laughs> Ale zobaczymy, jak to będzie. Mamy dzisiaj zwycięstwo i cieszymy się z niego.
W 70 kg?
Nie, myślę, że w 9-3. Ale trochę mięska trzeba zbudować, bo na razie to jest na lekko. Dzisiaj mam 8,7,5, więc no jeszcze brakuje pewnie z 6-7 kilo, żeby zrobić. Ale mówię, no jeśli to by podeszło się z głową i zrobiło się takiego mięśnia czystego, a nie jakiś ulany, to czego nie, no kurczę. Kiedyś walczyłem w 9-3, jak wszyscy dobrze wiecie, pierwsze dwie walki stoczyłem w 9-3 i wygrałem je w pierwszych rundach, więc No czemu nie, no można wrócić do starych korzeni i zobaczymy. No, jak będzie się wszystko zgadzało, to jestem otwarty.
A nie uważasz, że właśnie nie ilość pasów, tylko jakby ten jeden konkretny, na przykład gdybyś wyjechał za granicę Czechy, Słowacja, mogły cię pchnąć znacznie dalej niż posiadanie trzech. Zapamiętaj moje słowa, pamiętaj. Jeden dobry pas.
Znaczy, no nie, no ja powiem tak, no ja się nie zamykam na żadne inne federacje. Jeśli będzie propozycja z Czech, czy ze Słowacji, czy z innych tam jakichś federacji, czemu nie? Będzie walka o pas, czemu nie? Ja nigdy nie odmawiam. Jeśli będzie się wszystko zgadzało i będzie ten okres przygotowawczy taki, jaki powinien być, no to czemu nie? Nie wiem, może dla ciebie nie znaczą te pasy nic, dla mnie znaczą wiele. Ja całe życie poświęciłem, żeby być w tym miejscu, gdzie jestem i to jest naprawdę nie tak, że sobie tylko stoję, gadam i nic nie robię, tylko naprawdę ciężko zapierdalam, za przeproszeniem, przepraszam za przekleństwo, ale naprawdę to jest ciężka praca i te pasy znaczą dla mnie całe życie, więc no przykro mi, że tak powiedziałeś, że te pasy nic nie znaczą, dla mnie w chuj znaczą.
Ja tak powiedziałem?
No nie, tak mi się wydawało, sugerowałeś, nie?
Nie, nie, nie. Chodzi mi o to, że osoby, które decydują o naborze, tak naprawdę dla nich być może ma znaczenie właśnie to, że bramka za granicą na wyjeździe liczy się podwójnie. Absolutnie bym tak nie powiedział.
Nie no, czy liczy się podwójnie? Nie wiem, czy się liczy podwójnie. Będzie propozycja, będzie się wszystko zgadzało, to jestem otwarty. Myślę, że federacja też będzie chciała mnie, żebym walczył za granicą. Myślę, że tak jak kiedyś powiedziałem, skupiam się na tylko wyłącznie na rynku polskim, bo tutaj buduję swoją markę i to jest moje miejsce. Ja walczę dla swoich kibiców, a nie interesują mnie kibice gdzieś tam, nie wiem, w Czechach, w Słowacji, bo tak naprawdę jadę tam tylko wygrać, szybko zarobić i wracać, tak? A tutaj walczę dla kibiców i oni mnie, sami widzieliście, co się na hali działo dzisiaj, nie? Cała hala była za mną. Uwierzcie mi, że to było takie motywujące, dawało mi jeszcze więcej oddechu, jeszcze więcej skrzydeł, więc no, robię to dla nich i chcę walczyć jak najwięcej w Polsce, a co będzie... Mam jeszcze czas tak naprawdę, mam 28 lat, jeszcze wiele rzeczy przede mną.
Twój klubowy kolega Grzegorz Siwy walczył o pas na Ukrainie. Może następny pasek do kolekcji i walka na Ukrainie z Guzajewem.
Nie, nie mówię nie, jak najbardziej jestem otwarty, Grzesiu naprawdę dał świetny pojedynek, mogło pójść w dwie strony tak naprawdę. Wiemy, że walczył na Ukrainie, poszło na korzyść Guzajewa, jakby walczył w Polsce, poszłoby na korzyść Grzegorza Siwego, tak wszyscy wiemy dobrze. No tak, takie mają prawa rynki, na których walczymy, prawda? Więc dlatego no, Grzesiu się nie podłamał, wraca silniejszy, on obrał troszkę inną drogę niż ja, ja obieram drogę naszego kraju, żeby walczyć u nas, reprezentować nasz kraj u siebie z innymi przeciwnikami z zagranicy, bo to jest bardzo fajne. No i jak powiedziałem, walczę dla kibiców, a Grzesiu obrał inną drogę, jeździ i walczy, ma tak samo swojego menadżera z Bułgarii, więc no, on mu te walki tam gdzieś nagrywa, więc on się rozwija w trochę innym aspekcie, ja się rozwijam troszkę innym, buduję swoją markę tutaj, no i niech tak zostanie na razie.
Szymon Dusza strasznie chwalił cię dzisiaj, że razem pracowaliście i bardzo mu pomogły twoje rady w zwycięstwie nad twoim poprzednim rywalem, Kamilem Gniadkiem. Też jesteś z tego zadowolony?
Ja kocham cię, Kuba, bo jesteś mistrzem świata Zrobiłeś to, no naprawdę, chapeau bas, ja cieszę się, że mogłem ci pomóc i że dołożyłem tą cegiełkę, ty również dołożyłeś do mojego sukcesu, więc cieszę się, szkoda, że nasz Dominik Zadora złapał kontuzję i tak się skończyło, jak się skończyło, ale wiem, że wróci silniejszy i odbierze to, co jego. Ale tak, z Szymonem ciężko przepracowaliśmy cały obóz i to skupiłem się wyłącznie na tym, żeby dużo z nim porobić, bo jak już wiecie, ja walczyłem z Kamilem i też starałem się przekazać takie rady, jakie Kamil robi w walce, bo naprawdę szachuje mocno i jest mocnym i strikerem, i parterowcem, i zapaśnikiem, co nawet zauważyliśmy w tej walce z Szymonem, tak, wywracał Szymona, no ale widzicie, takie jest MMA, dwie rundy niby Szymon przegrywał, a w trzeciej kolano z wyskoku i proszę, i mamy zwycięstwo i ja się mega z tego cieszę, bo naprawdę Szymon zrobił bardzo ciężką, ciężką pracę, ja śledzę mocno Szymona, jesteśmy cały czas w kontakcie, dzwonimy do siebie, wspieramy się i naprawdę ciężko pracował i zasłużył na to zwycięstwo. Nie ujmując nic Kamilowi, bo teraz naprawdę będzie miał ciężko po dwóch porażkach, no, odbudować się, no ale myślę, że wróci silniejszy i dalej będzie walczył, bo naprawdę chce się go oglądać, fajnie walczy, no ale w dzisiejszym dniu Szymon był kocurem.
Pamiętasz, że kiedyś Conor McGregor pokonał jednego Brazylijczyka w 13 sekund? Ile trwało dzisiaj twoje zwycięstwo?
Kurczę, powiem wam szczerze, nawet nie wiem, no nie wiem.
A to nie musisz mieć poczucia wyrzutów sumienia, bo tak brzmi to, jakbyś miał wyrzuty sumienia, że wygrałeś tak szybko.
No mam, bo to nie chodzi o to tylko, że wygrałem, bo się cieszę z tego powodu, ale chciałem się zaprezentować jeszcze bardziej swoim kibicom, prawda? Był ten Polsat, można było więcej się zaprezentować, pokazać coś, wow, a miałem przygotowane jakieś fajne rzeczy, nie będę teraz mówił co, ale miałem dużo fajnych rzeczy przygotowanych. Nie, bo moi przeciwnicy to oglądają, <laughs> ale miałem fajnych rzeczy trochę przygotowanych, chciałem coś zaczarować, coś pokazać innego, no ale myślę, że na kolejnej walce wreszcie coś pokażę, że wszystkim szczęka opadnie. No Conor McGregor tak znokautował pewnego Brazylijczyka, tak jak znokautował, ale mówię, no to jest inny poziom światowy, tutaj troszkę jest inny. Cały czas dążymy do tego, żeby dojść do tego poziomu światowego i tak samo nokautować jeszcze szybciej niż Conor. <laughs>
W przeliczeniu na sekundy to wydaje mi się, że jesteś teraz najlepiej opłacanym zawodnikiem FEN w takim razie.
Nie wiem, przez chyba moich sponsorów. <laughs> Nie chcę tu nic mówić. Dobrze mi jest tutaj, cieszę się, że jestem w tym miejscu, co jestem naprawdę ciężkie, ciężkie lata pracy i fajnie, że te sukcesy idą. Mimo pierwszej porażki dla Federacji FEN z Alessio Di Chirico jestem w tym miejscu i naprawdę bardzo się z tego cieszę. I tak jak powiedziałem, nie siadam na laurach, bo jeszcze dużo muszę zrobić, jeszcze dużo muszę poprawić i